Dziwnie, już, już lepiej na pewno niż parę dni temu. Bro, ja płakałam cały czas. Teraz już jest lepiej, zaczynam się zajmować tymi rzeczami. Mniej płaczę, więc jest lepiej. Ja, ja będę się uśmiechać, jak ja będę, w sensie, miała powód do uśmiechu, ale znaczy nie jest źle, jest ok. Anyway, ja zauważyłam, że ja trochę siebie pogubiłam ostatnio. Nie chodzi mi tutaj o rozstanie, ale po prostu, like me, lexi. And I I want to find this bitch again. I wanna... No właśnie, ja zauważyłam, że od jakiegoś czasu przestało mnie kręcić to, co ja robię, w sensie nagrywanie filmików i robienia sobie zdjęć. To brzmi płytko. Anyway, ja bym chciała znowu polubić to, co robię, więc skupię się trochę bardziej na tym. Mam pomysł na sesję jutro. dokończę się tylko szybko. Mam pomysł na zdjęcie i jutro chcę to zdjęcie zrobić. Zrobimy razem, ja i wy, ok? Bo ja będę musiała się doradzić, was będziecie mi pomagać i um, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jestem excited, bo... Oh my gosh, I'm so sorry. Bo be, trochę będzie to inne, coś innego. Uff, przeczytałam to pytanie i. Uf, ta, Uff, tak, ja chodzę dalej na treningi. Jutro mam trening. Czy ja lubię już chodzić na treningi? No, I don't. Ja nie lubię, ale chodzę, żeby coś robić i żeby się ruszać. Frankie jest cały czas ze mną. Odkąd mieszkam sama z nim, my jesteśmy. Soulmates, nie wiem jak to opisać. Powiązanie duszą. On ze mną nawet prysznic bierze. Ja jestem tak wdzięczna za jego ser. He's my best friend. Nagrywam odcinek, gdzie zostaję samotną matką przez 24 godziny. Miałam ten odcinek nagrać wcześniej, ale nie wyszło, więc nagrywam go teraz sama i będę samotną matką. Jej. No właśnie, część mnie chciałaby zrobić live'a, ale druga część mnie mówi Oh hell no bitch, to nie jest jeszcze czas Live'y są teraz straszne, bo wszyscy wiemy, jakie tam będą pytania I to jest live, bro, ja mogę zacząć płakać and that's... Um, Tak, ale ja nie boję się tego, że ktoś mnie okradnie Ja się boję, że się obudzę w środku nocy i ktoś będzie stał nade mną i się na mnie gapił Wyobraźcie sobie, that's so creepy, ktoś stoi i się po prostu na was patrzy That's what I'm scared of, tego ja się boję mi się głupio mówi, co ja trenuję, bo wtedy... Okej, ja, okay, ja trenuję... Oh, serio, głupio mi się to tym mówi. Nawet nie, to nie chcę wyjść! Ja na, na, nawet nie mogę powiedzieć tego zdania, ja pierniczę. O kurde. Okej, okay, ja po prostu powiem. Um, ja trenuję MMA. I zawsze jak ja to komuś mówię, to od razu wszyscy do mnie... Pokaż gardę, pokaż stójkę. Bro, ja dopiero uczę się, ja dopiero uczę, trenuję ten, jak to się nazywa, kondycję, bo ja nie mogę oddychać ja wiem, ja wiem, i dziwnie wyszło wszystko, ale wydaje mi się, że przez to ukrywanie tego związku oddaliłam się, what the fuck, oddaliłam się od was w sensie, bo ja wam prawie wszystko mówiłam, a tutaj nagle bardzo dużą część swojego życia musiałam ukrywać, and that was not I didn't feel. Śmieszna, że dzisiaj się stała, dlatego też wybrałam to pytanie, bo a, byłam dzisiaj na TikToku i wyskoczył mi filmik, jak Kleon na wywiadzie wypowiada się na temat mojego rozstania. I ja miałam tego, what the fuck! Ja jeszcze dwa lata temu słuchałam kleon na połowinkach, a dzisiaj oglądam, jak się a ten bym się nie nazwała, Ale wiadomo, ja na to inaczej patrzę Ale pick me go, ja zauważyłam, że the fuck? Trochę zaczęłam tak się zachowywać Więc a, ja muszę, you know, I need... We don't... It's not a prank It's not a prank Oh my gosh, thank you Młodsza Lexi Gdyby to słyszała, serio, ja kiedyś chciałam operację plastyczną nosa, żeby mieć nos jak biali ludzie, bo nie podobał mu się mój nos, ale teraz, girl, I like my nose, thank you. Uh, byli u mnie ostatnio Kacper i Julia i serio fajnie się gadało i właśnie Kacper był jedną z tych osób, które jak powiedziałam, że trenuje, to od razu pokaż, pokaż gardę, pokaż jak to się nazywa, sierpowy czy coś.